Prawda. Jak szlachetnie brzmi to słowo. Przez wieki filozofowie usiłowali zdefiniować prawdę i nieustannie do niej dążyć. Dzisiaj każdy ma swoją prawdę. Ludzie uznali, że tak już jest wygodniej. Media rozrosły się, toczą bitwę o naszą uwagę. Wystarczy smartfon z internetem, by posiadać nieograniczony wręcz dostęp do informacji na niemal każdy temat. Ogranicza nas jedynie czas. Tysiące wiadomości, a niewiele czasu i niestety często też niewiele prawdy. Według badań Columbia University i Institut de France pięćdziesiąt dziewięć procent linków udostępnianych na Twitterze nie jest otwieranych przez osoby, które je udostępniają. Z kolei badania M I T wykazały, że fałszywa informacja rozprzestrzenia się w internecie średnio sześć razy szybciej niż prawdziwa. Oznacza to, że społeczeństwo musi stanąć przed nowym problemem, który jednak był znany pod innymi postaciami również naszym przodkom. Chodzi o fake newsy. Niby zdajemy sobie sprawę z ich istnienia. Mimo tego, gdy widzisz podejrzany artykuł w internecie, który jednak odpowiada twoim poglądom, czy posta na Facebooku dobrego kolegi, zwykle zupełnie odruchowo mówisz.
On nie może kłamać.
Ufam temu panu, dokładnie wygląda.
Na pewno tak właśnie było.
Było napisane.
Jest to po prostu zwykłe kłamstwo, bo fake news ma taki trochę aksamitny powab. Fake news jest słowem pochodzenia angielskiego, jest słowem, które nie do końca może wszyscy rozumieją.
To, co my dzisiaj nazywamy fake newsem, to jest być może dosyć świeże pojęcie, które faktycznie powstało w ostatnich latach, ale tak naprawdę no, problem takich artykułów, które naciągają rzeczywistość, żeby na przykład lepiej sprzedawać gazety, istnieje od y, setek lat.
Wiarygodność dzisiaj nie jest w cenie, bym powiedziała, czy nie jest w modzie. Dużo większą wartością, myślę, w dzisiejszych czasach jest skuteczność.
Uśmiecham się teraz, bo jeśli ktoś mnie pyta, jakie koszty wiążą się z podaniem fake newsa, to chyba żadne. Na rynku medialnym są rozdawane różnego rodzaju nagrody dziennikarskie i jedną z kategorii w Grand Press jest news. I w tej kategorii news bardzo często właśnie się dostaje nagrody za newsa w postaci. Ktoś miał wypadek, ktoś kogoś tam popchnął, ktoś kogoś tam czymś oskarżył. I co z tego, że bardzo często te newsy są właśnie fake newsami, czyli kłamstwami. Nikt się tym nie przejmuje.
W dwa tysiące czternastym roku w Australii pewna kobieta imieniem Belle Gibson postanowiła podzielić się na Instagramie swoją historią. W dwa tysiące dziewiątym roku zdiagnozowano u niej raka mózgu. Ani chemioterapia, ani radioterapia nie były w stanie pomóc. Lekarze dawali jej cztery miesiące życia. Wtedy młoda Belle postanowiła samodzielnie pokonać nowotwór. Jak twierdzi, wsłuchała się w swoje ciało i stworzyła specjalną dietę.
Jej historia poruszyła, pocieszyła i zainspirowała setki tysięcy osób. A stworzona przez nią aplikacja The Whole Pantry oraz książka kulinarna o tym samym tytule cieszyły się ogromnym sukcesem. Cała ta historia okazała się jednym wielkim kłamstwem.
Fake wellness guru Belle Gibson has fronted federal court in Melbourne over why
Cancer fraud Belle Gibson has
Young, beautiful woman, Belle Gibson has made a mockery.
she hasn't paid.
Belle nigdy nie miała raka, lecz nie przeszkodziło jej to oszukać cały świat. W przypadkach, gdy o własnych doświadczeniach opowiada anonimowa osoba, trudno jest zweryfikować jej słowa. Jednak wypowiedzi osób publicznych, na przykład polityków, można już znacznie łatwiej sprawdzać. Skutecznym sposobem jest skorzystanie z niezależnych portali zajmujących się tak zwanym fact-checkingiem.
Internet jako narzędzie, sieć W W W jako narzędzie powstała po to, żeby łączyć ludzi. Początkowo, żeby łączyć naukowców i umożliwiać im wymianę informacji, a potem krok po kroku również, żeby łączyć takich ludzi jak ty czy ja. I to było takie piękne, ale bardzo idealistyczne założenie, że wystarczy ludzi połączyć i my w tym internecie już sobie wyjaśnimy wszystkie te nasze różnice, że będziemy mogli porozmawiać z osobami z drugiego końca świata, że oni będą nam mogli opowiedzieć, dlaczego u nich jest tak, a u nas jest inaczej. I okazuje się, że tak nie jest, że technologia nie, nie rozwiąże za nas naszych problemów, że my jako ludzie naturalnie pewnie często lubimy sobie dzielić świat na my i oni.
Mamy dzisiaj internet, który po prostu pozwala na wszystko. Wszystko i wszystkim. Czyli można bezkarnie, anonimowo podawać pewne bardzo niesprawdzone informacje, czy po prostu kłamstwo, tak? Na temat premiera, prezydenta, prymasa, papieża, brytyjskiej królowej czy amerykańskiego prezydenta. Ten fake news podany przez kilka anonimowych kont podają potem dalej niektórzy, na przykład dziennikarze, podchwytują to politycy, coś do tego dokleją, dołączą jakiś komentarz, idzie to dalej. Jak ośmiornica, jak nowotwór rozrasta się i żyje własnym życiem.
Mnie to zastanawia jako socjologa, dlaczego ludzie publikują takie fake newsy, nie bojąc się, że one zostaną zdementowane. Jednak często są one dementowane. I dlaczego ludzie się nie boją utraty wiarygodności?
Oczywiście każdy z nas, i myślę, że zarówno wy, jak i ja chcielibyśmy o sobie myśleć, że lubimy czytać różnorodne treści, ale okazuje się, że to, co właśnie na nas najsilniej działa i zawsze najsilniej działało sto lat temu, jak i dzisiaj, to są emocjonujące artykuły. Algorytmy nam podpowiadają coraz więcej takich treści, coraz więcej treści, które są zgodne z tym, co myślimy, coraz więcej treści, z którymi osoby podobne do nas je też czytają czy oglądają, coraz więcej treści w tych obszarach, które, które nas interesują.
No a w związku z tym zaczynamy znajdować się w tym, co nazywamy bańką, czyli w takim wycinku rzeczywistości, do którego docierają tylko te treści, z którymi się zgadzamy. I efekt jest tego taki, że jak potem trafimy czy rozmawiamy gdzieś ze znajomymi, którzy mają inne poglądy, to się orientujemy w ogóle, jak można mieć tak różne poglądy. Przecież to, co ja myślę, to wszyscy o tym piszą, to jest to, co jest akceptowane jako prawdziwe. Ty, kolego czy koleżanko, jesteś kosmitą.
Dzisiaj media są dużo, dużo szybsze niż kiedyś i ta szybkość dzisiaj też jest w cenie. Ktoś, kto poda informację pierwszy, będzie jako ten, który podają pierwszy. Potem to oni będą, oni w sensie inne media będą cytowały tą redakcję czy tego dziennikarza, a nie odwrotnie, prawda? Więc szybkość dziś jest bardzo ważna. A dzisiaj to medium się liczy, to medium jest wiarygodne, które ma jak najwięcej cytowań. Tak? Czyli jeśli dana gazeta powołuje się na redakcję radiową, na stację radiową, to ta stacja w rankingach wiarygodności rośnie. E, rośnie, rośnie marka, a to się przekłada też na pieniądze. Jeśli rośnie marka, e, no to też siłą rzeczy reklamy w tym radiu będą za jakiś czas kosztowały więcej.
Znacząca część mediów społecznościowych utrzymuje się z reklamy. W związku z tym wszystkim zależy na tym, żebyśmy my, użytkownicy, jak najdłużej byli na tych stronach, a żebyśmy byli jak najdłużej, to trzeba nam pokazywać takie treści, żeby wzbudzały w nas emocje, żeby przyciągały naszą uwagę, żeby nas nic innego nie odrywało, żebyśmy nie stwierdzili, że warto iść gdzieś indziej. Bardzo wiele stron internetowych, bardzo wielu twórców w internecie utrzymuje się z reklam. A żeby utrzymać się z reklam, to potrzebne są naprawdę setki tysięcy odsłon. W związku z tym no są dwie metody. Albo robić coś świetnej jakości, albo tworzyć fejki, które też trafią do swojej grupy docelowej, no ale będą przy okazji dezinformować publikę.
Niektóre ważne wydarzenia naturalnie wzbudzają ciekawość i lęk ludzi. Generują także sporo fake newsów. Ludzie gorączkowo chcą wiedzieć jak najwięcej i jak najszybciej o wielu tematach. Często przestrzeń publiczną zalewa tysiące mniej lub bardziej sprawdzonych informacji. Powstaje informacyjny chaos, w którym fake newsy czują się jak ryba w wodzie. Dobrym i zarazem aktualnym tego przykładem może być temat pandemii koronawirusa, który spowodował powstanie ogromnej ilości różnych fake newsów i teorii spiskowych. Niektóre z nich twierdzą, że komary roznoszą COVID dziewiętnaście, że pandemia ma związek z wprowadzeniem sieci pięć G, inne donoszą o magicznych sposobach na uniknięcie, zdiagnozowanie lub wyleczenie wirusa.
Dzisiaj żyjemy w takich czasach, kiedy bardzo często mamy do czynienia z doskonale spreparowanym kłamstwem. Dziś przecież wiemy dobrze, że w sieci funkcjonują tak zwane farmy trolli.
Warto też zwrócić uwagę na to, że w ostatnich latach bardzo aktywne są w internecie wywiady państw zagranicznych, to znaczy to są już takie bardzo świadome akcje obliczone na na sianie dezinformacji w społeczeństwach, bo dezinformacja w społeczeństwie powoduje konflikt, powoduje, że się mniej rozumiemy, a w związku z tym taki chaos wewnątrz państwa jest idealną okazją dla państw nam wrogich, żeby siać tutaj jeszcze większy ferment, żeby destabilizować system tego państwa.
Większość fake newsów działa na nasze instynkty. Jesteśmy naturalnie żądni aktualnych informacji, które niegdyś pozwalały naszym przodkom przetrwać. Udostępniamy wiele informacji publicznie, bo w ten sposób budujemy swój wizerunek. Człowiek jest istotą społeczną i chce być społecznie akceptowany i podziwiany. Lubimy czuć się ważni i potrzebni. Wiele fałszywych informacji wykorzystuje do manipulacji emocje, stereotypy i uprzedzenia. Jest to szczególnie widoczne w fejkach dotyczących narodowości, wszelkich grup społecznych oraz znanych ludzi, na przykład celebrytów czy polityków. Fake newsy żywią się często negatywnymi emocjami. Badania M I T wykazały, że podstawowymi impulsami powodującymi udostępnianie fałszywych informacji są zaskoczenie, odraza i oburzenie.
Myślę też, że przyzwyczajamy się jako społeczeństwo, przyzwyczajamy się do tego, że jest to kłamstwo, że są te fake newsy i też wiadomo, że jest to taki jakby kanon małych kroków. Jeśli się ktoś widzi, że skłamie i nic go za to nie spotyka, no to będzie kłamał coraz bardziej.
Dziś media bardzo lubią tych, którzy mówią kategorycznie, którzy są bardzo wyraziści, bo też taki jest odbiorca. Dziś odbiorca z jednej strony lubi, żeby się lała krew, a z drugiej będzie narzekał, ojej, ciągle się kłócą, tak? Ale jeśli będzie program spokojny, no to już go nie obejrzą, bo będą chcieli, żeby się lała ta krew.
Też tak patrząc z socjologicznego punktu widzenia, co myślę jest takim smutnym cechą naszych czasów, że nie ma też takich konsekwencji społecznych. Jesteśmy przyzwyczajeni, że na przykład gra kampanii wyborczej jest pełna różnych fauli, że, że jest to jakaś gra nieczysta.
Tutaj myślę, że sytuację może ratować pluralizm medialny.
Najłatwiej się bronić, mając różne źródła informacji.
Mieć kilka telewizji, które oglądamy, kilka redakcji radiowych, które słuchamy.
Jest naprawdę tego dużo, od wielu stacji telewizyjnych, polskich, zagranicznych, przez bardzo wiele różnych czasopism, gazet, po właśnie wiele różnych portali.
Czyli krótko mówiąc, od nas samych będzie zależało, jak my sobie z tym poradzimy. Czy będziemy chcieli, czy nie. Czy ulegniemy zbyt łatwo tym emocjom, czy nie. Czy będziemy chcieli się zapisać do takiej sekty wyznawców naszego guru, czy nie.
Temat fake newsów nie jest błahy. W świecie, gdzie większość państw to demokracja, a technologia prężnie się rozwija, jakość informacji jest niezwykle istotna. Zawód dziennikarza, tak odpowiedzialny w swojej misji, niestety stracił walutę zaufania. Jednak dzisiaj dzięki mediom społecznościowym każdy może być źródłem wiedzy dla swoich znajomych. Uważając na przyswajane oraz udostępniane treści, zachowujemy się obywatelsko. Jakość informacji zależy od każdego z nas.